Dzień dobry. Witam Was gorąco w sercu i na dworze. Dzisiaj będzie o intuicji. O tym, żeby myśleć czasami sercem, a może nawet często myśleć sercem, a nie tylko rozumem. Wiem, wiem, rozum jest nam oczywiście potrzebny, ale to serducho często nam podpowiada to, co dla nas będzie najlepsze. Pewna osoba, z którą kiedyś współpracowałam na takim polepszaniu siebie, powiedziała mi, że mam ogromną intuicję, ale że zupełnie z niej nie korzystam. I dała mi kilka cennych wskazówek, co zrobić, żeby z tej intuicji zacząć korzystać. I po prawie roku, myślę, chcę Wam powiedzieć, że mam coraz więcej takich właśnie przemyśleń. Dzisiaj rano też miałam takie przemyślenia odnośnie jednej decyzji i dlatego chyba o tym jest ten filmik, że są sposoby na to, żeby zacząć bardziej korzystać z intuicji. Intuicja jest trochę jak mięsień. Jak brakuje nam mięśni w brzuchu, to nie znaczy, że one nie istnieją, nie? Tylko że one są, <laughs> ale pod tłuszczykiem, są malutkie, schowane, więc muszę zrobić dobry trening, żeby sobie te mięśnie wyrobić. I z intuicją jest trochę tak jak właśnie z mięśniami. Muszę zrobić sobie dobry trening i jak zrobię ten dobry trening, jak poćwiczę swoją podejmowanie decyzji z serduchem, no to w większości sytuacji jakby będzie mi łatwiej sięgnąć po tą intuicję, po to, co mi serce podpowiada. I jak to zrobić, słuchajcie, jak zacząć korzystać? Dla mnie najważniejszym takim krokiem, pierwszym krokiem, który to ułatwił, była codzienna komunikacja ze sobą. Codziennie nabierałam łączności ze sobą i komunikowałam się sama ze sobą, co wiązało się z tym, że na przykład właśnie zaczęłam medytować, zaczęłam być uważna na swoje potrzeby, zaczęłam być bardzo uważna na to, co mi mówi moje ciało i jak ono reaguje w danej sytuacji. Czy jak podejmę jakąś decyzję, to się na przykład, nie wiem, garbię i kulę, czy mówiąc o czymś prostuję się i czuję, że to ciało mi pokazuje, że tak, to jest tędy droga, nie? Że jest dobrze. Czyli pierwszy krok do rozwoju intuicji to jest skomunikowanie się ze sobą, ze swoim serduchem. Ja czasami wręcz właśnie komunikuję się w taki sposób, że kładę sobie ręce tutaj na serduchu Biorę głęboki oddech i słucham, co mi to ciało podpowiada. Obserwuję, co tam się dzieje. Czyli komunikuję się ze sobą, medytując, skupiając się na oddechu, będąc uważną. Druga rzecz to jest to, o czym wspomniałam, ale nie nazwałam, że to jest drugi czynnik. To jest to właśnie takie wywołanie tej refleksji poprzez na przykład położenie ręki w okolicy serca, co pozwala mi zrozumieć, nie? Co tam się dzieje, właśnie połączyć się, skomunikować z tym obszarem serca. Trzecia rzecz, która pomaga, to jest właśnie słuchanie swojego ciała. Słuchanie tego i obserwowanie, widzenie tego, co ciało chce mi powiedzieć. Czy ono się zgarbiło, czy ono się wyprostowało, czy przeszły mnie dreszcze, czy zaczyna mnie gdzieś boleć w okolicy karku, czy zauważyłam, że jest mi ciężko mówić na przykład i gdzieś pojawił się jakiś szczękościsk. W różnych takich dla mnie lękowych, trudnych sytuacjach mam gulę w gardle i to są już momenty, kiedy jakby to ciało mi mówi, nie, podpowiada, że jest inaczej, że na przykład robię coś, bo rozum mi mówi, zrób, bo na przykład, nie wiem, zarobisz na tym pieniądze i będziesz mogła wyżywić rodzinę, ale moje ciało mówi, kurczę, to nie jest dla ciebie. Na przykład to spotkanie. I kolejna rzecz to jest to, i to się z tym bardzo wiąże, że reaguję na energię drugiej osoby. Kiedy jestem bardzo skomunikowana ze sobą i kiedy wsłuchuję się w to, co mi moje ciało chce podpowiedzieć, to jednocześnie wiem, co robi dla mnie energia innych ludzi i reaguję. Ja wiem, że na tą energię reaguję. I teraz jeżeli na przykład przychodzi do mnie klient, klientka i ja wiem, że mamy ze sobą dobrą wymianę, że czuję fajną energię, że nie czuję się taka wypruta, nie? I że będę mogła pomóc tej osobie, to z nią współpracuję. Ale czasami się zdarza tak, że nie jestem w stanie, że ktoś przychodzi z tak złą energią, że nie jestem w stanie mu pomóc i dobrze go wspierać i wtedy jasno o tym mówię, że nie czuję się na siłach, że nie czuję tak, żebyśmy mogli ze sobą się dobrze dogadać i szukamy razem innego wyjścia, na przykład innego terapeuty. I to właśnie, co mi robi ta energia tak, innych ludzi, umiejętność odczytywania tej energii, to też jest proces budowania intuicji.
Czyli podsumowując, jak rozwijać swoją intuicję? Codziennie komunikować się ze sobą, uczyć się z serduchem tutaj, nie? W obszarze, łączyć się z obszarem serca. Być uważnym na komunikaty płynące ze swojego ciała i nauczyć się patrzeć, odczuwać i też być takim uważnym na energię innych ludzi. I jak chcę podjąć decyzję jakąś, to zadaję sobie pytanie. I pierwsza myśl, która mi przychodzi do głowy, to jest taka myśl właśnie z serca. Często warto właśnie podjąć taką pracę nad własną intuicją. Żyjcie w zgodzie ze swoim serduchem. Będzie Wam dobrze i ciepło.